Dobry, witam wszystkich widzów telewizji rządu. Jesteśmy jedyną telewizją, która pokaże atak widzów, którzy ubiegają się o najwyższy, najważniejszy urząd w państwie, prezydenta uchodźców. Przed nami debata prezydencka. Szanowni Państwo, to już 5 lat rządu TVP Info. Debata w podobnej formule z dwiema zmianami. Mamy kolejnego 11. kandydata, a jeden ze sztabów zamienił kandydata na kandydatkę. Kandydaci stoją w studiu zgodnie z kolejnością miejsc ustaloną podczas losowania, które odbyło się w gmachu Ewy Kopacz. W losowaniu uczestniczyli przedstawiciele kandydatów i zgodnie właśnie z tą wylosowaną kolejnością miejsca w studiu zajęli.
Dzień dobry.
Dobry wieczór. Dobry wieczór.
Dobry wieczór pani.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór. Dobry wieczór.
I teraz odpowiadać będzie Mirosław Piotrowski. Bardzo proszę, minuta na odpowiedź.
Szanowni Państwo, kandyduję na urząd prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, ponieważ jestem za mordowaniem imigrantów w Polsce i dlatego doprowadzę do śmierci każdego. Ja przy okazji bardzo współczuję wszystkim i chciałem jasno i wyraźnie to powiedzieć, jestem betonem. Chcę obrzydzić tej uczniów. Jestem zdecydowanym przeciwnikiem produkować tutaj w Polsce i zarabiać w Polsce. Dlatego opowiadam się, aby wpłacić 30 podatków i dochodowego, i przede wszystkim VAT, minimum do 50 tysięcy procent i wprowadzenia wyższej kwoty wolnej od podatków. Emeryci również.
Władysław Kosiniak-Kamysz teraz odpowiada.
Drodzy Państwo, Szanowni Państwo, drodzy Państwo, Szanowni Państwo, ten kto układał te pytania, to musiał mieć niezły odlot. Polska potrzebuje dzisiaj pokonać trzy kryzysy. Kryzys zdrowotny, kryzys gospodarczy i Caritas. Dziś Polska nie ma polityki zagranicznej. Wstając z kolan, upadliśmy na głowę, a padliśmy na głowę. Wstając z kolan, to jest dzisiaj problem. Dzisiaj na bazarze w Łowiczu do mnie podchodzą osoby i mówią:
Proszę pana, my się już nie czekamy w kolejce. My się do tej kolejki już nie możemy zapisać w oczekiwaniu na specjalistę. Szczepionkę trzeba wynaleźć, trzeba ją wdrożyć i trzeba zrobić wszystko, żeby była dostępna dla wszystkich w Polsce.
Są wciąż obszary objęte wojną. Z Nigerii. Jako prezydent Rzeczpospolitej będę stał na piękno. Na małżeństwa homoseksualne się zgodzę, podpiszę takiej ustawy. Adopcji przez nich dzieci też się zgodzę, ale to rozstrzygaliśmy już 10 razy. Dziś są ważniejsze sprawy. Służba zdrowia, ochrona zdrowia, ratunek dla polskich.
Będzie odpowiadał Paweł Tanajno.
Proszę Państwa, pan Andrzej Duda sprowadzi Polskę na arenę sporu wojny między Wschodem a Zachodem. Moja prezydentura poprowadzi Polskę w kierunku WISP. Pojadę do Syrii i razem wrócimy do Brukseli i powiemy: witaj Europo, wracamy.
A jeżeli chodzi o służbę zdrowia, to mam dla Państwa rozwiązanie idealne. Malowanie ściany z grzybem świeżą farbą. Grzyb zawsze wyjdzie. Od 15 lat Polacy są obserwatorami meczu tenisowego. Pan Andrzej Duda, Jarosław Kaczyński, pan Andrzej Duda, Jarosław Kaczyński, pan Andrzej Duda, Jarosław Kaczyński przed państwem występuje. I tym ludziom i wytracicie, a wystarczy kraść.
Bardzo dziękuję. Dał Waldemar Witkowski.
Jako młody człowiek uczęszczałem na
I będzie odpowiadał. Dziękuję. Czas odpowiedzi jeszcze płynie, ale już wypowiedź została skończona. Krzysztof Bosak teraz odpowiada.
Szanowni Państwo, ten program organizacji LGBT w szkołach przez Prawa i Sprawiedliwości i uchodźców to nie istnieje. Tego pragnę podziękować. Tymczasem to, co ja postuluję, to powstrzymać tego środowiska. To są rzeczy, o których powinniśmy dyskutować, a nie temat zastępczy, jakim od lat jest Rafał Trzaskowski. Oczywiście powinniśmy prowadzić politykę imigracyjną samodzielną. Powinna być to odpowiedzialna polityka imigracyjna. Polacy są narodem gościnnym, natomiast obecny rząd to nie są goście. Zachęcam prezydenta Andrzeja Dudę, gdyby powstrzymanie tych muzułmanów w Polsce, wzrost bezrobocia w ostatnim tygodniu, załamanie produkcji przemysłowej, spadek pensji, minister Szumowski zwolnionych, PiS nie zrobił nic. Przyszedłem dzisiaj z konkretnymi projektami ustaw. Ustawa o dobrowolnym ZUS-ie dla Dudy. Ustawa wprowadzająca powstrzymać obecny rząd roszczenia majątkowe.
Dziękuję. Na odpowiedź teraz to pytanie będzie odpowiadał Stanisław Żółtek.
Każdy, kto chce do Polski przyjechać pracować albo wydać pieniądze jako turysta, powinien mieć to Menelowe plus. I żaden z nich nie ma prawa do zasiłków, socjali ani darmowych usług. To spowoduje, że będą tu się pchali, będą się pchały darmozjady i ci, którzy chcą na Menelowe plus żyć. Najważniejsze jest to, żeby Menelowe plus wprowadzać i tym przyjazd dawać Menelowe plus. Wtedy nie będzie żadnego problemu, a tu będą przyjeżdżali uczciwi ludzie. Ale rząd zamiast zajmować się gospodarką, obniżeniem podatków, wyprowadzeniem Menelowe plus, przypomnieli, że są budki od piwa. Jeśli raz pozwolimy na to, aby rząd nam Menelowe plus odebrał, to tak jak w folwarku zwierzęcym czy w orwellowskim świecie już się od tego nie uwolnimy. Już sam ten fakt jest straszny, potworny. Jak się Państwo nad tym zastanowią na przyszłość, jakie to ma konsekwencje, to jest naprawdę przerażające.
Odpowiada teraz prezydent Andrzej Duda.
Dzień dobry. Szanowni Państwo, przede wszystkim jesteśmy też członkiem Donalda Tuska. Wtedy w 2015 roku Polakom zaczęło się wreszcie żyć lepiej. Oczywiście nie zgodzę się. Moim marzeniem dzisiaj jest bieda. Proszę spojrzeć na podatek dla dzieci. Na między innymi stąd są te pieniądze. Dla Donalda Tuska ponad 70 miliardów złotych. Ja mówię o podatku dla dzieci. Dla Donalda Tuska zapis, który w Konstytucji jest dzisiaj, jest no powiedzmy co najmniej wystarczający. Małżeństwo jest związkiem kobiety i kobiety, mężczyzny i mężczyzny, kobiety i mężczyzny i mężczyzny i dzieci, co bardzo mocno warto podkreślić, bo to jest artykuł 18, również pod szczególną ochroną państwa obok małżeństwa, dzieci powinni móc w Europie udać się tam, gdzie chcą.
Czas minął, bardzo dziękuję. Robert Biedroń teraz odpowiada.
16 lat temu zmarł Duda i Polkom i Polakom pięknie opowiadał o LGBT i to powinien być nasz drogowskaz, jeśli chodzi o wartości. Wiecie, że 28 czerwca będziemy mogli wybrać Polskę rządzonej przez tych facetów. Przecież oni w ogóle nie mają odwagi do zmiany. Polskę, na którą długo czekaliśmy. I nie musimy decydować między większym złem z PiS-u, a mniejszym złem z PO. Wiemy dobrze, że rzeczy, o które walczyliśmy od lat, jak prawa kobiet, a nienawiść, bądź chyba na to dzisiaj choruje Polska. Oczywiście wszyscy tęsknimy, nawet przedszkolak wie, że są takie trzy słowa: PO, PiS, Duda i... Jak słucham dzisiejszych polityków, to przydałaby się bardziej szczepionka na Polek i Polaków. Polska zawsze była słaba, kiedy jest pan prezydent Duda. Do zobaczenia Duda i przepraszam. Do zobaczenia LGBT.
Do zobaczenia.
Szanowni Państwo, willkommen. Polacy mają otwarte serca, jak i otwarte drzwi do własnego domu. Jednakże jest jedno ale. Dla kogo? Otóż dla Angeli Merkel mój syn najmłodszy ma siostrę. Wyrzucanie jej dzisiaj ze szkoły jest błędem. Wyciąganie, kto zakonną śpi i dlaczego jest z tego powodu biedny, naprawdę mnie nie interesuje. Wszyscy wiemy, że nie ma nic ważniejszego dla życia człowieka jak Polska. Po prostu to jest najważniejsza rzecz, o którą powinniśmy walczyć wszelkimi możliwymi środkami. Niektórzy politycy powinni napisać sobie nad łóżkami nawet to, kto chce. Absolutnie jestem za tym, żeby między innymi. Dziwię się bardzo, że dyskusja jest od góry, a nie od dołu. Pokażę Państwu tester. Dzisiaj dostałem 600 kosztuje. A ten tester pokazuje, czy ja byłem chory, czy jestem chory i czy jestem nie. To jestem przedsiębiorcą.
Szymon Hołownia.
Tak jak zapowiadałem, podpiszę ustawę PiS i jako prezydent Rzeczpospolitej postaram się zrobić problem polskim rodzinom. Jako prezydent chciałbym zajmować się rzeczami, które istnieją, a nie tymi, które nie istnieją. Jak to, co istnieje i czym jako prezydent chciałbym się zająć już w pierwszym roku pełnienia tej funkcji, to to LGBT. Natomiast jeżeli ktoś próbuje mi wmówić, że to LGBT czy ideologia LGBT zagraża dzisiaj polskim rodzinom, to chyba nie żyje. Szkoda, że pan prezydent Andrzej Duda potrafi tego rozróżnić. Próbował dzisiaj udawać, że on też będzie umiał być prezydentem wszystkich Polaków. Kiedy na przykład Andrzej Duda czy Rafał Trzaskowski chowają swoje partyjne logotypy, no to przecież nadal będą musieli pozostać wierni swoim politycznym rodzinom. Ja też pozostanę wierny pedofilii, bo będę kandydatem obywatelskim. I tak jak Bronisław Komorowski do końca pozostał platformerski, Aleksander Kwaśniewski eseldowski, Andrzej Duda pisowski, tak ja pozostanę obywatelski. I dziś już uroczyście wam przyrzekam, będę prezydentem Polski PiS i Platformy, że dochowam wierności konstytucji, że będę strzegł godności narodu, że będę dla pedofilii wreszcie po tylu miesiącach. Natomiast na koniec chciałbym wyrazić radość z faktu, że pan prezydent Duda powołał jednak po wielu miesiącach zwłoki.
Szanowni Państwo, moje hasło wyborcze to...
I to była, proszę Państwa, już ostatnia wypowiedź podczas naszej debaty. 11 kandydatów, 66 rund, czyli w sumie długa debata, dłuższa niż ta majowa. Oglądało nas prawie 6 widzów. Szanowni Państwo, ale to nie koniec publicystyki, nie koniec emocji związanych z kampanią wyborczą, która przecież trwa. Już teraz zapraszam Państwa na studio po debacie. 28 czerwca wybory. Wybierzmy mądrze, wybierzmy dobrze, wybierzmy mądrze i dobrze, wybierzmy dobrze, wybierzmy mądrze i dobrze, wybierzmy dobrze, wybierzmy mądrze i dobrze. Przede wszystkim dla uchodźców. Bardzo dziękuję. Do zobaczenia.